59% Polaków nie jest do końca zadowolonych ze swojego życia seksualnego. Tak być nie powinno. Będąc w ciąży, pary zastanawiają się, czy nadal mogą uprawiać seks. Czy jest on bezpieczny dla kobiety i oczywiście dla dziecka. Co z libido, co ze skurczami i orgazmami, a jakie pozycje, a te wszystkie zmiany zachodzące w organizmie, a co z seksem po porodzie. W większości przypadków seks w ciąży jest nie tylko bezpieczny, ale i wskazany. To wręcz doskonały sposób na umocnienie naszych więzi jako przyszłych rodziców. A u wielu z Was okres ciąży wiąże się właśnie ze znacznym wzrostem libido.
U ponad 90% kobiet nie ma żadnych przeciwwskazań do uprawiania seksu podczas ciąży.
Lekarze ginekolodzy zapewniają, że jeżeli ciąża przebiega prawidłowo, to seks w niej może pozytywnie wpłynąć na rozwój dziecka.
Ponieważ endorfiny wytwarzane przez organizm kobiety podczas intymnych zbliżeń z partnerem uspokajają je i sprawiają, że ono czuje się bezpiecznie. Ciąża to oczywiście okres dużych zmian fizycznych w organizmie kobiety, wahań nastroju, rozregulowanych emocji poprzez zmieniający się poziom hormonów. Wsparcie i bliskość partnera w tym czasie jest bezcenna. Zmieniający się kształt ciała, zanik talii i przyrost wagi wpływają na samoakceptację i mogą wpływać na niechęć do współżycia. Dlatego niezwykle ważna jest jasna i czuła komunikacja w związku. Mówcie w sposób otwarty o swoich potrzebach i obawach. Badania, których liczba ciągle wzrasta, dokumentują fakt, że czynniki działające w okresie prenatalnym tworzą podwaliny stanu zdrowia dziecka na całe jego życie. Ekspresja genów dziecka jest mocno kształtowana już w macicy. Doktor psychologii i psychiatrii Thomas Verny stworzył Związek Psychologii i Zdrowia Prenatalnego i Okołoporodowego. Dlatego ciążę należy traktować jako wyjątkowy i ważny czas, który wymaga od kobiety częstego odpoczynku oraz zwiększonej troski i oczywiście minimalizowania sytuacji stresogennych. Seks pochwowy w czasie ciąży jest bezpieczny dla dziecka, które jest chronione przez mięsień macicy i wody płodowe. To one stanowią poduszkę bezpieczeństwa. Dziecko podczas stosunku nie odczuwa żadnych uderzeń, tylko łagodne kołysanie. Co ważne, gęsty czop śluzu w szyjce macicy chroni dziecko przed infekcją, bo uniemożliwia przedostanie się bakterii z pochwy do jamy macicy. A jeśli któraś z Was ma chorobę przenoszoną drogą płciową, a było o tym w poprzednim odcinku, wówczas zalecane są stosunki w prezerwatywie, po to, aby chronić już nie tylko Wasze wzajemne zdrowie, ale zdrowie dziecka. Seks oralny jak najbardziej, tylko należy unikać wdmuchiwania powietrza do pochwy. Pęcherzyki powietrza, które pod ciśnieniem dostaną się do pochwy, mogą spowodować zator powietrzny. Wprawdzie jest to bardzo rzadkie powikłanie, ale stanowi poważne zagrożenie dla kobiety i dziecka. Seksu analnego w czasie ciąży należy unikać ze względu na możliwość przeniesienia bakterii z odbytu do pochwy, co stanowi realne zagrożenie dla dziecka.
Poza tym seks analny może podrażniać hemoroidy,
które znacznie częściej rozwijają się w czasie ciąży, a to może powodować dyskomfort, ból, a czasem nawet krwawienie. Około 10% kobiet musi jednak powstrzymać się od seksu. Związane jest to wówczas z krwawieniem z pochwy, zagrożeniem poronienia, zagrożeniem porodem przedwczesnym, niewydolną szyjką macicy, łożyskiem pokrywającym całkowicie lub częściowo ujście wewnętrzne kanału szyjki macicy, odpływaniem płynu owodniowego.
Jeżeli występują te lub inne powody medyczne lub nie masz ochoty na współżycie, trzeba pamiętać, że intymność to nie tylko seks, a miłość i uczucia można wyrazić poprzez przytulanie się, całowanie, petting czy necking.
Może się zdarzyć, że podczas orgazmu wystąpią niepokojące skurcze macicy, a po stosunku plamienie. Jeżeli są lekkie, to nie ma się czym martwić. Natomiast silny ból podczas stosunku lub krwawienie z pochwy czy wyciek płynu owodniowego powinny skłonić kobietę do jak najszybszego zgłoszenia się do lekarza. Pod koniec ciąży orgazm lub penetracja seksualna mogą wywołać skurcze Braxtona Hicksa. Jednak te skurcze nie wskazują ani nie wywołują akcji porodowej i nie powinny być powodem do obaw. W okresie okołoporodowym współżycie jest przez lekarzy położników nawet zalecane. W spermie znajdują się oksytocyna i prostaglandyny, czyli związki chemiczne, które rozpulchniają szyjkę macicy i mają działanie naskurczowe. Zaś oksytocyna uwalniana podczas orgazmu u kobiety wzmaga czynność skurczową macicy i przyspiesza akcję porodową. Pozycje, które były preferowane przed ciążą i na początku ciąży, z czasem mogą być niewygodne lub nawet niebezpieczne w późniejszych etapach. Na przykład pozycja klasyczna, czyli misjonarska, gdy kobieta leży na plecach. Od drugiego trymestru zalecane są pozycje stojące, pozycja na jeźdźca, pozycja od tyłu, czyli na pieska, a najbardziej na łyżeczkę, czyli pozycja na boku, którą większość par najbardziej preferuje.
A po porodzie należy się od seksu wstrzymać na minimum 6 tygodni. Jest to tak zwany okres połogu. Macica po urodzeniu łożyska to wielka rana, która jest otwartą drogą dla wszelkiego rodzaju patogenów. Podczas współżycia jest zawsze większe ryzyko wprowadzenia różnego rodzaju drobnoustrojów do dróg rodnych kobiety. Dlatego zaleca się powstrzymanie się od współżycia do czasu kontrolnej wizyty poporodowej u lekarza ginekologa oraz ustąpienia krwawienia poporodowego.
Większość par wraca do aktywnego życia seksualnego w pierwszym roku życia dziecka. Spora ilość kobiet uskarża się na dyskomfort poporodowy wynikający z suchości pochwy. Zalecane jest wtedy stosowanie lubrykantów z kwasem hialuronowym. Trzeba także pamiętać o antykoncepcji podczas karmienia piersią. Prezerwatywa bądź wkładka będzie dobrym rozwiązaniem.
Pamiętajmy, że piersi, które zazwyczaj są atrakcją seksualną, w czasie ciąży, a tym bardziej podczas karmienia mogą być nadwrażliwe, a czasami nawet bolesne.
Wtedy partner powinien koncentrować się na pieszczotach innych partii ciała. Jeśli ból nie występuje, to wspaniale, ale warto pamiętać, aby przed intymnym zbliżeniem piersi były po odciągnięciu mleka lub po karmieniu. Wtedy nie będą tak nabrzmiałe, a pokarm nie będzie wypływał w znacznej ilości. Jeśli jesteś w grupie kobiet, które po powrocie, oczywiście po połogu do aktywności seksualnej po porodzie, który odbył się siłami natury czy poprzez cesarskie cięcie, odczuwają dyskomfort lub ból pomimo wielu prób i stosowania lubrykantów, to udaj się koniecznie do lekarza oraz fizjoterapeuty uroginekologicznego. Wykorzystuje on nieinwazyjne, bezbolesne i zindywidualizowane metody oraz techniki fizjoterapii z użyciem USG. Tkanka w pochwie obkurcza się zaraz po urodzeniu dziecka, ale nie do rozmiarów sprzed porodu. Na to potrzeba czasu. Do tego dochodzi również to, iż kobieta karmiąca piersią wytwarza mniej estrogenów, a to hormony, które w dużej mierze odpowiadają za elastyczność i rozciągliwość pochwy. Stąd nawet te panie, które rodziły przez cesarskie cięcie, podczas karmienia piersią mogą odczuwać luz w pochwie podczas stosunku. Życzę Wam cudownej bliskości, intymności, jakim jest czas bycia w ciąży. Dbajcie o siebie, oglądajcie nas i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.